Hej, z tej strony Hubi, a ty oglądasz kanał Farma Rzepy. I parę dni temu natrafiłem na materiał z kanału Wojna Idei, którego autor poddaje analizie grę Fallout New Vegas. Jako że jestem oddanym fanem tej części, to naturalnie film z kanału Wojna Idei wzbudził moje zainteresowanie i po obejrzeniu całości muszę stwierdzić, że analiza Szymona jest całkiem dobra. Tak, przykro mi, jeżeli spodziewałeś się dramy, to tu jej nie będzie, bo analiza sama w sobie jest naprawdę w porządku, co nie znaczy, że jest idealna, bo parę istotnych faktów umknęło Szymonowi. Dlatego film, który właśnie oglądasz, kierujemy głównie do osób, które wcześniej nie miało styczności z grą i chce dowiedzieć się czegoś więcej. To co, zaczynamy? Szymon podzielił swój film tak dosyć nieformalnie na kilka rozdziałów, z których każdy poświęcony jest innemu ugrupowaniu, a zatem i ja podejmę się tematu podobnie. Zaczynając od RNK, czyli od Republiki Nowej Kalifornii, autor słusznie zauważył, że państwo to jest równie brutalne co Legion, ale jednak nie zwrócił uwagi na duchowe źródła tego stanu rzeczy. W pierwszych latach swojego istnienia Republika zmagała się z problemem najeżdżających nań koczowniczych grup bandytów, wielkich chanów, szakali i żmii. I ten fakt jest w historii państwa kluczowy, bo niejako uformował jego tożsamość. Z początku osada Cieniste Piaski, czyli protoplasta przyszłego RNK, nie była nastawiona militarnie, a zmieniła nastawienie dopiero na skutek ciągłych najazdów ze strony nieprzyjaciela. W pewnym momencie potrzeba posiadania zewnętrznego wroga stała się fundamentem istnienia Republiki, a jako wartość na stale wpisała się w etyczny całokształt dojrzewającego państwa. Ta ciągła walka była w sferze moralnym i duchowym autorską wersją objawionego przeznaczenia, które nieco ponad 400 lat wcześniej przywlokło amerykańskich osadników w miejsce akcji gry. I tak jak socjoekonomiczne powody ciągłej ekspansji RNK, które zauważa Szymon, są jak najbardziej istotne, to stanowią jedynie jedną stronę medalu, na którego rewersie widnieje cały szeroki kontekst historyczny i kulturowy. Zresztą i ten kontekst nie stał się nigdy tak naprawdę historyczny, bowiem wszystkie ugrupowania nękające RNK od początku jego istnienia przebywają na pustkowiach Mojave, a w przeszłości tragedie takie jak masakra w Bitter Springs stale oddziaływują na świadomość żołnierzy i mieszkańców Republiki. O czym można się zresztą przekonać osobiście, wykonując ukryte zadanie zlecane nam przez Buna, jednego z dostępnych towarzyszy. Przechodząc dalej, Szymon słusznie wspomina, że część pustkowi jest niezależna od RNK, ale podaje dość niefortunny przykład miasteczka Nowak, które korzysta przecież z ochrony zaoferowanej przez Republikę. Nie jest to co prawda to samo co bycie częścią państwa, ale jednak ciężko nazwać to pełną niezależnością. Poza tym reszta tego, o czym wspomina Szymon, w miarę się zgadza. RNK to w istocie mocno atomizowana i sprzeczna wewnętrznie organizacja, która istnieje, no bo większość ludzi uważa, że mimo wad jest najlepszym, co ma do zaoferowania świat po apokalipsie. W filmie Szymona nieco bardziej zaskoczył mnie brak paru istotnych faktów w temacie Legionu. Odniosłem wrażenie, że Szymon przedstawił Legion przede wszystkim jako zło noszące w sobie pierwiastek dobra, co oczywiście zgadza się z motywem przewodnim jego analizy, ale pominął przy tym filozoficznie istotny aspekt tego ugrupowania. W analizie Szymon wspomina, że Cezar, przywódca Legionu, zaprojektował społeczeństwo swojego państwa tak, by dać mu jak największą szansę na przetrwanie. I to jest prawda, i zresztą łączy się to wspaniale z wikańską ideą historycyzmu, o której mówiliśmy już kiedyś na kanale, ale na potrzeby filmu tutaj też pokrótce ją opiszę. Zatem Giambattista Vico był filozofem okresu oświecenia, który jednak stał w opozycji wobec wielu popularnych ówcześnie idei. Zajmował się przede wszystkim wspomnianym historycyzmem, czyli takim szatkowaniem okresów w historii ludzkości w taki sposób, by wyodrębnić z nich jakąś prawidłowość. Według Vico historia człowieka dzieliła się na trzy zasadnicze epoki. Epoka bogów, epoka bohaterów i epoka ludzi, w których dominować będą zgodnie z kolejnością religia, obyczaje i intelekt. Natomiast ostatnia z tych wartości, intelekt, ma stanowić źródło zagłady ludzkości. Brzmi znajomo, nieprawdaż? Owa zagłada w wizji Vico to nic innego jak powrót do najbardziej prymitywnych systemów społecznych czy ideologicznych. No i oczywiście dokładnie to wydarzyło się w świecie Fallouta, gdzie niektóre frakcje, chociażby Legion i RNK, osiągnęły już epokę bogów, a może nawet i bohaterów, stawiając w centralnym punkcie systemu wartości symbole, takie jak wiarę w boga Marsa, kult jednostki czy dominację autorytetów. Jednakże, jakkolwiek świat Fallouta by nam nie pasował do wikieńskiego historycyzmu, to trzeba również pamiętać, że sposobów na filozoficzną interpretację historii jest tutaj wiele. Kolejną proponuje nam niemiecki myśliciel Friedrich Hegel, czyli autor heglowskiej dialektyki. Ten złożony twór w ogromnym uproszczeniu nazwać możemy próbą zauważenia i nazwania zmian w świadomości. W dialektyce najistotniejszymi podmiotami są teza, antyteza i synteza. Ta pierwsza, teza, to pewien stan świadomości, na przykład ideologia, która po prostu w danym momencie sobie jest. Naprzeciw jej wyrasta antyteza, będąca zaprzeczeniem tezy. Oba te byty ścierają się na przestrzeni dziejów, a w rezultacie powstaje synteza, czyli jakiś uzgodniony stan, łączący w sobie zarówno tezę, jak i antytezę. Przykładowo mamy lewicę i mamy też prawicę, które w procesie syntezy dają nam tozależyzm.
Oczywiście w tym momencie sobie żartuję, niemniej jednak warto podkreślić, że w dialektyce nie ma jednego prawdziwego stwierdzenia, a prawdy funkcjonują na równym poziomie i pozostają w stałym konflikcie, dopóki nie nastąpi ich synteza. Jak można się domyślić, Legion Cezara jest antytezą RNK, o czym zresztą wspomina sam Cezar, który nie tylko wie o dialektyce Hegla, ale wręcz ją aktywnie stosuje, by kształcić przyszłość pustkowi. Cezar zdaje sobie sprawę z tego, że jego państwo jest z góry skazane na porażkę, niezależnie od wyniku konfliktu z Republiką i wcale nie zależy mu, by było jakkolwiek inaczej. On chce, by Legion zwalczył RNK, a następnie strawił sam siebie w nadziei na to, że powstała w ten sposób przyszła synteza zaoferuje ludzkości coś więcej niż współczesne mu systemy ideologiczne i społeczne. A zatem to nie jest tak, że Legion ma zapewnić koniecznie ludzkości przetrwanie, a przynajmniej nie w dosłownym sensie. Legion ma pobić RNK, a następnie samemu upaść, by na fundamencie tego konfliktu rozwinął się lepszy świat. No i odstawiając już na bok filozofię, warto wspomnieć, że Legion wcale nie jest tak wierny swoim zasadom, jak można by się było spodziewać. No bo jasne, wśród mieszkańców, polityków i żołnierzy Republiki widoczne jest zepsucie i zaniedbanie, lecz surowe zasady mające utrzymać w ryzach legionistów okazują się być ledwie fasadowe. Przykładowo, rzekomy zakaz alkoholu nie dotyczy wysokich rangą legionistów, u których znaleźć można napoje procentowe. Ponadto, mimo że Legion z założenia ma nie korzystać z zaawansowanej technologii, to nie dotyczy to Cezara, który w trakcie gry może zlecić nam pozyskanie autodoka, czyli przedwojennej, szalenie zaawansowanej maszyny zdolnej do wykonywania trudnych operacji medycznych. Również uprzedmiotowienie kobiet jest faktem tylko w sytuacji, gdy mówimy o zwykłych kobietach, bo kiedy gracz gra postacią płci damskiej, Cezar i tak poprosi ją o pomoc i pozwoli na swobodne poruszanie się po swoich koszarach. Zatem Cezar nie tylko wykorzystuje słabości swoich przeciwników dla swojego zysku, bo dokładnie to samo robi wobec własnych ludzi, jednak gdy tylko zasady przestają mu pasować, to znajduje dla nich odpowiednie wyjątki. Zanim przejdziemy dalej, chcę tylko przypomnieć o możliwości zostawienia lajka i suba, jeżeli oglądany materiał Ci się podoba. Aha, i wspomnę jeszcze, że zrobiliśmy kilka miesięcy temu swoją własną analizę gry, gdzie braliśmy pod uwagę całość produkcji. Także jeżeli Cię ten temat interesuje, to zachęcamy do obczajenia. No dobra, dość tej chamskiej reklamy, wracajmy do filmu. W kwestii pana House'a nie mam nic szczególnego do powiedzenia, bo w mojej ocenie Szymon w swoim filmie dobrze ujął istotę tej postaci. Pominął jednak czwartą opcję, jaką gracz może wybrać w głównym konflikcie. Albowiem gdy uznamy, że żadna z frakcji nam nie pasuje, to możemy stworzyć własną i przejąć Nowy Vegas oraz zaporę Hoovera tylko dla siebie. To wyjście jest też oczywiście problematyczne na swój własny sposób. Przede wszystkim postać gracza w ogóle nie musi nadawać się do rządzenia państwem.
Jasne, na plus należy oddać, że kto inny jak nie mieszkaniec pustkowi najlepiej wie, jak wygląda życie na nich, lecz trzeba mieć na względzie, że postać gracza może być tak naprawdę kimkolwiek. A zatem zarówno totalnym idiotą z jednym punktem inteligencji, jak i śliskim, charyzmatycznym dyplomatą dążącym do własnego celu, bez względu na koszta, czy naiwnym idealistą pozbawionym realnego spojrzenia na sytuację. To, kim gramy, zależy od nas samych, jednak jest jeszcze parę innych wskazówek, które działa na niekorzyść tej opcji. Chociażby to, że w tym scenariuszu gracz rządziłby poprzez samoświadomą sztuczną inteligencję, która steruje armią uzbrojonych po koła zębate robotów, co jest oczywiście sporą czerwoną flagą. Ponadto nie wiadomo, jakiego rodzaju rządy ustanowiłby gracz. Demokrację, dyktaturę czy może coś zupełnie innego. No i wreszcie nie ma solidnego powodu, by sądzić, że rządy gracza mogłyby się utrzymać. Nie wiemy, czy ludność Vegas poparłaby nowego przywódcę, ani tym bardziej, czy całe to zamieszanie nie skończyłoby się na kolejnym konflikcie. Ten scenariusz zakłada po prostu bardzo wiele niewiadomych i pewnie dlatego Szymon nie umieścił go w swoim filmie. No ale cóż, jak już wytykać nieścisłości, to na całego. Na koniec dodam jeszcze parę słów od siebie. Przede wszystkim bardzo cieszy mnie, że New Vegas budzi zainteresowanie nawet po 15 latach. Abstrahując już zupełnie od tego, że to jedna z moich ulubionych gier, to tytuł ten to po prostu przykład świetnie zrealizowanego, przemyślanego i mądrego prowadzenia narracji, takiego, który zmusza do refleksji i swoim wpływem wychodzi daleko poza pojedyncze doświadczenie z zabawy. W tym momencie się zatrzymam, ale przypomnę jeszcze, że jeżeli film Ci się spodoba i w ogóle interesuje Cię tematyka humanistycznego, naukowego i przede wszystkim dyskursywnego spojrzenia na gry wideo, to zachęcam do pozostawienia subskrypcji na kanale i naciśnięcie dzwonka oraz zalajkowania tego materiału. Dziękujemy za uwagę i dobranoc. Dziękujemy również naszym patronom, a w szczególności Marcinowi Jastrzębiowi za finansowe wsparcie nas na Patronite.